Kolekcja zaledwie osiemnastu seryjnych egzemplarzy modelu Batur to najnowszy projekt Mullinera, wewnętrznego działu Bentleya zajmującego się budową samochodów na zamówienie, który zastąpił model Bacalar, serię dwunastu ultra ekskluzywnych i ręcznie wykonanych kabrioletów Bentleya. Nazwa Batur pochodzi od jeziora na wyspie Bali w Indonezji, które dostarcza bogatej w składniki odżywcze wody zarówno do lokalnych gorących źródeł, jak i dla rolnictwa. Samochód stworzony pod kierownictwem Andreasa Mindta wskazuje kierunek dla przyszłych pojazdów brytyjskiej marki z napędem elektrycznym. Przypomnijmy, że zgodnie ze strategią zrównoważonego rozwoju już w dwa tysiące dwudziestym piątym roku na rynku pojawi się pierwszy w pełni elektryczny Bentley. Dziś Mulliner szczyci się tym, że spełnia niemal każde życzenie nabywcy pod kątem wyposażenia i pełnej personalizacji, stąd każdy z osiemnastu egzemplarzy Batura zostanie zaprojektowany wspólnie ze swoim przyszłym właścicielem, co tylko jeszcze bardziej podkreśli wyjątkowy charakter samochodu. Pod względem stylistycznym Batur to rasowy Grand Tourer z potężnym grillem i nowymi, już nieokrągłymi reflektorami. Sportowy styl podkreślają duże wloty powietrza w pasie przednim, kratki wentylacyjne za przednimi kołami, przetłoczenia na drzwiach oraz dwie duże końcówki wydechu wkomponowane w wielki tylny dyfuzor. Wąskie tylne lampy i aktywny spoiler wieńczą zgrabną sylwetkę. Aerodynamiczne dodatki w postaci przedniego splittera, bocznych progów i tylnego dyfuzora mogą być wykonane zarówno z włókna węglowego, jak i nowego zrównoważonego kompozytu z włókna naturalnego. Batur powstał na platformie M S P, którą wykorzystuje także Continental G T. I we wnętrzu można dostrzec pewne podobieństwa do niego, choć oczywiście Mulliner wprowadził wiele dodatków wzmacniających ultraekskluzywny status nowego modelu. To między innymi wiele elementów wykonanych z włókien węglowych i naturalnych, specjalny gatunek skóry z niskim śladem C O dwa czy nawet detale kratek wentylacyjnych drukowane w trzy D z osiemnastokaratowego złota. Pod maską Batura znajdziemy budowany ręcznie dwunastocylindrowy silnik o pojemności sześciu litrów z podwójnym turbodoładowaniem, który w przenośni i dosłownie napędzał sukces Bentleya przez ostatnie dwie dekady. Został on jednak zmodyfikowany i dzięki nowemu układowi dolotowemu, zmodernizowanym intercoolerom i turbosprężarkom oraz gruntownej rekalibracji uzyskuje teraz moc ponad siedmiuset czterdziestu koni mechanicznych i maksymalny moment obrotowy tysiąca niutonometrów, co czyni go najmocniejszym silnikiem, jaki kiedykolwiek został zamontowany w Bentleyu. Za odpowiednie brzmienie odpowiada sportowy układ wydechowy wykonany z tytanu, z końcówkami wydrukowanymi w technologii druku trzy D. Moment obrotowy trafia na obydwie osie za pośrednictwem ośmiobiegowej skrzyni dwusprzęgłowej, a do potencjału napędu dopasowano możliwości układu jezdnego.
Standardem jest zawieszenie pneumatyczne Speed Tuned, elektryczny aktywny układ kontroli przechyłu, elektroniczny mechanizm różnicowy o ograniczonym uślizgu E L S D i system czterech kół skrętnych z wektorowaniem momentu obrotowego. Panowanie nad autem ułatwi też układ hamulcowy z tarczami o średnicy czterystu czterdziestu milimetrów z przodu i czterystu dziesięć milimetrów z tyłu. Wszystkie Batury są już zamówione. Cena pojedynczego egzemplarza startuje z poziomu jednego przecinek dziewięć miliona euro plus podatki, ale oczywiście może być wyższa, jeśli podczas procesu personalizacji klient zdecyduje się na specjalne dodatki. Pierwsze dostawy do odbiorców powinny rozpocząć się w połowie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.